Korzystając z okazji, chciałbym zaprosić Państwa na dwa wydarzenia ogólnogminne. Pierwsze odbędzie się 13 czerwca, będą to Felicje, wręczenie nagrody honorowej statuetki Felicji w kategorii Instytucja Osoba. Wydarzenie odbędzie się w hali widowiskowo-sportowej w Kręczkach. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkie osoby, którym udało się zdobyć wejściówki na tą uroczystość. Całą uroczystość uświetni koncert 10 tenorów. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.
Dni Ożarowa zapraszamy serdecznie już 14 czerwca. Tutaj na boisku w Ołtarzewie. Będziemy na Państwa czekali od godziny 14:30. Wystąpią nasze lokalne zespoły. Ożarowska Kapela z Uśmiechu, zespół Ludowo-Żarowiacy, Wesołe Wdówki, Ożarowskie Kumoszki. I nasze gwiazdy, które zostały zaproszone, czyli Oskar Cyms z Carlą Fernandez, która specjalnie wystąpi dla mieszkańców Ożarowa, Janusz Walczuk, Mary z Polski, no i Gwiazda Wieczoru, zespół Dżem. Także serdecznie Państwa zapraszamy. Będziemy tutaj już za 2 tygodnie. Zapraszamy.